Witam, witam i o zdrowie wszystkich pytam, bo o zdrowiu jest kanał Arlena Med. Ja nazywam się Arkadiusz Ławczyński, jestem współwłaścicielem poradni Arlena Med w Olsztynie oraz instruktorem uzależnień. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, w jaką karę można sobie wymyślić, jak się jest uzależnionym za niedotrzymanie słowa danemu sobie, że rzucamy jakiś rodzaj uzależnienia. Więc cóż, ruszamy. Powiedzmy, że postanowiłeś, że rzucasz uzależnienie. No i od dzisiaj na przykład będziesz palił paczkę papierosów zamiast na przykład paczki 3 papierosów. Lub że rzucasz całkowicie te palenie. No ale życie jest brutalne, nie zawsze to się udaje i coś trzeba z tematem zrobić. Okazuje się, że drugiego dnia nie starczyło ci silnej woli i poszedłeś do sklepu, kupiłeś sobie paczkę, z wczorajszej paczki zostało jeszcze prawie pół i to wszystko spaliłeś. Więc no coś trzeba wymyślić, żeby siebie zganić. Więc żeby to siebie zganić, możesz wymyślić sobie na przykład jako taką karę niby to, że na przykład przez najbliższy tydzień to ty będziesz zmywał naczynia i ty będziesz wynosił śmieci. Albo karą drugą może być to, że przelewasz 100 na szpital psychiatryczny w Olsztynie jako darowiznę. Kolejną rzeczą, jaką karę możesz sobie wymyślić, to jak na przykład głosowałeś na Nawrockiego, to przelewasz 100 zł na WOŚP, a jak głosowałeś na Trzaskowskiego, to przelewasz 100 zł na Caritas. Kolejną karą, jaką możesz sobie wymyślić, to jest na przykład, że dzisiaj i przez najbliższe dni nie będzie igraszek z partnerem. Kolejną rzeczą, którą możesz sobie wymyślić, to robić zakład z partnerem, partnerką, przyjacielem o to, że jeśli nie wytrzymasz, to stawiasz kolację albo dobry obiad i idziecie do restauracji na twój koszt. I tak możesz właśnie sobie tego rodzaju rzeczy wymyślać. Natomiast jeżeli byś się chciał nagrodzić, bo wiem, że spodobał wam się odcinek o nagrodach, który obejrzało ponad 1000 osób, za co bardzo wam dziękuję, to możesz zrobić sobie pyszną kawę latte z lodami. Podaję ci przepis, bo podawałem przepis na tamto, to podam i na to. Idziesz sobie do sklepiku, kupujesz lody śmietankowe albo na przykład waniliowe. Czekasz, żeby troszeczkę, stawiasz je poza lodówką, żeby troszeczkę tak delikatnie stopniały.
Tniesz je na drobne kawałeczki, żeby były takie miękkie. Robisz kawkę sobie w międzyczasie, zalewasz tą kawką te lody i powstaje ci fajna latte z lodami. Do tego możesz dodać bitą śmietanę jako nagrodę, ale nagroda jest za to, że cały tydzień wytrzymasz bez tych papierosów, bez tego piwa, bez tej wódki, bez tej działki, heroiny czy czegokolwiek, jakiegoś innej rzeczy, którą zażywasz, lub bez gry w hazard, lub jakiegoś twojego innego uzależnienia. To za to sobie robisz na przykład fajną latę. Lub inna nagroda, że dzisiaj wieczorkiem robisz sobie właśnie zakład, że jeżeli wytrzymasz cały dzień bez tych papierochów, cały dzień bez tego piwska, cały dzień bez tej wody, cały dzień bez tej amfy, czy bez tej Marysi, to wieczorem są igraszki z twoim partnerem czy partnerką. Myślę, że warto taką nagrodę sobie dostać. Kolejną nagrodą, jaką możesz mieć, jaką możesz zrobić sobie, to zaoszczędzone pieniądze, które uzbierałeś przez cały tydzień. Idziesz z dzieciakami, jeżeli masz dzieciaki, do zoo, a jeżeli nie masz dzieciaków, to idziesz z partnerem, partnerką, przyjacielem, przyjaciółką, z kimkolwiek tam sobie idziesz i to jest twoja nagroda. Możesz wymyślić sobie jeszcze jedną nagrodę, czyli możesz w ramach nagrody kupić moją książkę Biblia, jak prowadzić firmę, jak sprzedawać i zarabiać więcej. To może być twoja nagroda. Mało tego, jeżeli teraz do końca którego? Dajmy na to do 12 czerwca, do moich urodzin. Ja sobie sprawię prezent. To będzie prezent dla ciebie. Zapiszesz się do mnie na terapię, to dostaniesz tą książkę po przynajmniej 10 wizytach ode mnie za darmo. Jest tam dużo o nawykach, jest o tym, jak realizować swoje cele, jest o tym, jak prowadzić firmę, jak zarabiać więcej, jak być szczęśliwym i fajnym człowiekiem. Dlatego zapraszam Cię do mnie na terapię, jeżeli je potrzebujesz. O kiju było na początku, nie chciałem tym kijem straszyć, ale czasami trzeba. O marchewce było więcej, więc zapraszam Cię do jedzenia marchewki podczas terapii i mam nadzieję, że będziesz robił lub robiła dalsze postępy i kroki w Twojej terapii, kiedy przyjdziesz do mnie. Zapraszam Cię serdecznie.